Prosiłabym w imieniu całej redakcji Telewizji Polskiej o odniesienie do sytuacji z Jurkiem Owsiakiem i do tych gróźb, które usłyszał.
My, politycy i media, myślę, też mogą chyba dorzucić kamyczek do swojego ogródka w tej sprawie. Doprowadziliśmy do tego, że ludziom niektórym po prostu, powiem to zupełnie wprost, zaczyna odbijać. I albo doprowadzimy do sytuacji, w której ta temperatura trochę spadnie, albo ktoś, kto może nie do końca jest w stanie panować nad swoim zachowaniem, przejdzie od pisania durnych rzeczy w mailach albo na Twitterze, albo durnych telefonów, do operowania nożem, pistoletem czy innymi rzeczami. My żyjemy w kraju, proszę pamiętać, w którym zginął prezydent Adamowicz, ale przed nim zginął też prezydent Narutowicz, który był wybrany w tym Sejmie na prezydenta, a później zabiła go ulica. Bardzo współczuję Jurkowi, że zaczyna dostawać takie groźby. On na to sobie niczym nie zasłużył. Nikt sobie nie zasłużył na to, żeby takie groźby otrzymywać. Trzymam za niego kciuki. Jeżeli mogę mu coś powiedzieć, to to, żeby się nie przejmował, żeby szedł dalej, żeby robił swoją robotę i żeby nigdy nie zaniedbał jednej rzeczy, to znaczy takiej, żeby zawiadamiać zawsze policję i organy państwa w takich sprawach. Bo w 50% czy 60% okaże się, że to są jakieś rzeczy, że ktoś się napił i coś sobie wieczorem napisał jeszcze z profilu kolegi, ale jak przegapimy ten jeden moment, to może być niebezpiecznie. Proszę pamiętać, gdzie się wydarzyło zabójstwo prezydenta Adamowicza. Wydarzyło się na finale WOŚP-u. Trudno wyobrazić sobie bardziej graficzną konfrontację dobra ze złem. Ludzie przychodzą, żeby zrobić najlepszą rzecz, jaką można zrobić, i dzieje się najgorsza rzecz, jaką można zrobić. I myśmy do tego, proszę też zobaczyć, nie potrzebowali żadnych wrogów zewnętrznych. Nikt nam nie przyszedł i tego nie zrobił. Myśmy to sami w kraju zrobili. Dlatego mam nadzieję, że służby państwa zrobią wszystko, żeby tych, którzy grozili Owsiakowi, którzy grożą też innym osobom zaangażowanym w życie publiczne, żeby ich złapały, żeby ich stosownie ukarały. A my, błagam, i to jest moje wołanie do wszystkich, obniżmy temperaturę, bo jak jej sami nie obniżymy, to nikt jej za nas nie obniży. A Jurkowi trzymam kciuki, mam nadzieję, że to wytrzyma. Rozumiem, że to jest straszna presja. Ja kiedy pierwszy raz musiałem przeczytać detaliczny opis jakiegoś, już nie powiem kogo, kto pisał, jak mnie zabije, zgwałci moje córki i jak będzie torturował moją żonę, to muszę powiedzieć, że to robi na człowieku wrażenie.